Dzień dobry Państwu. Super Card of Honor Pay-Per-View za nami, czyli czas podążyć w stronę kolejnego rozdziału, którego nazwy na razie nie znamy, bo na ten moment nie mamy konkretnie zapowiedzianej następnej gali Pay-Per-View od Ring of Honor. Może ten epizod tygodniówki coś nam przybliży. No to robimy, sprawdzam. Na rozpoczęcie show Christopher Daniels oznajmił chęć zawalczenia dziś o pas ROH Pure Champion z nowo wyłonionym mistrzem Katsuyori Shibatą. Daniels przypomniał, że w przeszłości pokonywał Japończyka i choć zdaje sobie sprawę, że od tamtego okresu dziś Shibata jest znacznie potężniejszy, to i tak Daniels pragnie spotkać się z nim w ringu, a Shibata jako walczący mistrz z pewnością nie odmówi mu tego wyzwania. Proste, przyjemne, wartość dodana dla tygodniówki i oby więcej tego w trakcie show. Skład komentatorski na tygodniówce nam się powiększył do trzech osób. Nigel McGuinness is here. Mark Briscoe i Lucha Brothers kontra Shane Taylor i ekipa Workhorsemen, w skład której wchodzą Anthony Henry i J.D. Drake. Dobrym określeniem tego pojedynku będzie określić go jako pojedynek na rozgrzewkę. W niecałe 9 minut panowie zrobili swoją robotę, nie bawili się w przesadne męczenie jednego przez wszystkich z pozostałego teamu. Jeden niezły nearfall po stronie drużyny Shane'a Taylora, a tak to oczywiście, że Mark i Lucha Brothers zgarniają zwycięstwo. Mianowicie Mark po wykonaniu Jade Driller odliczył Anthony'ego Henry'ego. Na rozpoczęcie tygodniówki, no spoko. Drugi punkt programu to Katsuyori Shibata broniący tytułu ROH Pure Championship w starciu przeciwko Christopherowi Danielsowi. Pierwsza obrona Shibaty w roli broniącego tytułu mistrza i trzeba powiedzieć, że obrali prawidłowy proces, dając mu tak stabilne nazwisko jako oponenta, czyli Christopher Daniels, który właśnie dobrze tutaj służy do ugruntowania title reignu Japończyka. I oczywiście obojętnie, czy będzie to panowanie długie, czy panowanie krótkie. No w tym wypadku tutaj panowie dostali 10 minut, jeden i drugi coś od siebie pokazał i przy tym całym technicznym wrestlingu, jak to przy moim guście, trochę oceniam go jako taką zamułę, ale w tym wypadku była to taka to zamuła tylko troszeczkę. Shibata oczywiście po założeniu sleeper hold, a następnie po wykonaniu penalty kick odliczył rywala do trzech i obronił tytuł. Claudio Castagnoli na zapleczu stwierdził, że na Super Card of Honor Eddie Kingston swoim stosowanym językiem po ich walce jeszcze bardziej udowodnił, że nie jest on materiałem na mistrza. Claudio zaś, jak na mistrza ROH przystało, jest tutaj i jest gotowy do pojedynku z każdym.
Tak samo można powiedzieć, że do pojedynku z każdym jest gotowy Brian Cage, a w tym tygodniu przypadło mu zmierzyć się z Ortizem. Dla odmiany Brian Cage nie otrzymał tutaj squashu, tylko musiał troszeczkę popracować na zwycięstwo. Pierwsze minuty to była tutaj właśnie przewaga Ortiza, potem Cage troszkę wyrównał to starcie. Ortiz miał tutaj swoje nearfalle, popisał się m.in. Death Valley Driverem, czy też jak kto woli Attitude Adjustment, pamiętam jeszcze nazwę FU. Mógłbym się tutaj doczepić, że dwa razy mieliśmy tutaj Head Scissors ze strony i Ortiza i dwa razy wyszło to średnio, ale generalnie to było takie starcie szybkości i siły, które wyglądało fajnie z tego prostego powodu, że nie było jednostronne. Brian Cage finalnie wygrywa po swoim finisherze zwanym Drill Claw. No i drodzy Państwo, streak Briana Cage'a w ROH robi się coraz bogatszy. 9-0 w tej chwili. Darius Martin kontra Jay Lethal. Darius w zeszłym roku jedna walka i jedno zwycięstwo, ale w tym roku już trzy walki i bez wygranej. A dla Jaya Lethala ten pojedynek jest numerem 444 w jego ROH-owej karierze. Przy stoliku komentatorskim na tą walkę obecna była ekipa The Kingdom, co nie było tutaj bez znaczenia, ale o tym za chwilę. No, pierwotnie wydawałoby się, że będzie to takie łatwe starcie dla Lethala, ale nie do końca tak było, bo mimo że panowie dostali no, trochę ponad 5 minut, to jeden i drugi coś od siebie pokazał. Martin popisał się zablokowaniem kopniakiem próby Lethal Injection, jak również i odparł próbę Cuttera, ale wtedy to przyszedł na ring Matt Taven, który sekundę wcześniej stwierdził, że zauważył, iż jeden z nich miał rozwiązane sznurowadło, a w praktyce Martin otrzymał od niego super kick. Jay Lethal uznał, że czemu miałby z tego nie skorzystać i po Lethal Injection zgarnął pinfall. Rush i Dralistico kontra The Infantry. No tutaj to już można użyć określenia squash. 3,5 minuty to trwało, a to i tak sporo. Dralistico odliczył Carli Bravo po double underhook, z którego przeszedł na uderzenie kolanem w twarz. I tyle. Odhaczone. Tracy Williams kontra Daniel Garcia, czyli dwóch wrestlerów z identycznym, aczkolwiek niekorzystnym streakiem w erze ROH Tony'ego Khana. Obaj trzy walki i trzy porażki. Zatem czas, by ktoś się przełamał.
Ten pojedynek to było takie troszkę techniczne starcie, które przy moim guście nie było na szczęście aż tak mocno techniczne, jak to bywa, zwłaszcza przy Pure Championship meczach. Garcia zdobył przewagę, która mu potem stopniała przez zbyt, zbyt lekceważąco podejście do swojego rywala. No i dał się oczywiście nadziać na kontratak, ale pomimo tego finalnie to właśnie Garcia po wykonaniu Gutbuster zgarnął czyste zwycięstwo. Pierwsze zwycięstwo jego w ringu ROH w erze Tony'ego Khana, podczas gdy Tracy Williams no, pod kątem zgarniania zwycięstw dalej jest, można powiedzieć, w potężnych tarapatach. Willow kontra Notorious Mimi. Dla Notorious Mimi to jest absolutny debiut w ringu ROH. Willow, jak pamiętamy, po wygranej nad Mirandą Alizé na Super Card of Honor. Taka jeszcze ciekawostka, że Notorious Mimi być może niektórzy z Was możecie kojarzyć jako, mam nadzieję, że dobrze to wymawiam, Sloane Jacobs z NXT, gdzie występowała w zeszłym roku. Tutaj jednak no, pannie Mimi nie przyszło posquashować. Zaledwie 2 minuty i poprzez Dr. Bomb było po sprawie. Więc ponownie mogę powiedzieć, że to tyle odhaczone. Tyle i odhaczone, no to chyba tak samo mogę to powiedzieć w przypadku kolejnego starcia, gdzie The Righteous zmierzyli się z teamem Steve Somerset i Stephen Azure. No bo jak przy poprzednim starciu mówiłem, że to squash, to tutaj, drodzy Państwo, było dokładnie tak samo. I nawet prawie, że tyle samo czasowo, czyli około 2 minut. I tak jak można było się spodziewać. No po prostu przypomnienie fanom o ekipie The Righteous, która swoją drogą ciekawe, czy tak jak w przeszłości będzie czteroosobowa, czy też tak jak mamy to przynajmniej na ten moment, że ograniczy nam się to do obecnego składu, czyli Vincent oraz Dutch. A może Tony Khan wciąż to jeszcze próbuje ustalić, może sam tego jeszcze nie wie. Tony Nese kontra Konosuke Takeshita, Japończyk po zwycięstwie nad Willie Mackiem na Super Card of Honor Pay-Per-View. Z kolei Tony Nese, no na razie dwie walki na koncie, lecz jeszcze bez wygranej. No ale dobra, bo tutaj to na razie mamy przerwę od squashy, bo tutaj dali im trochę ponad 10 minut i od razu można powiedzieć, że dobrze je wykorzystali. Nearfalle były z obu stron. Sam osobiście czułem taką możliwość końca walki ze strony Konosuke, kiedy wykonał Tombstone Piledriver i analogicznie chwilę później, kiedy Tony Nese wymierzył Double Stomp oraz Pump Handle Piledriver. No ale jednak żadna z tych akcji nie przyniosła końca walki. No i takie właśnie pojedynki, drodzy Państwo, na tygodniówce dobrze się ogląda i tylko życzyć sobie tego więcej. Ostatecznie Takeshita wygrywa po Rolling German Suplex. No cóż, można by dyskutować, że kogoś takiego jak Tony Nese to Takeshita powinien pokonać w jakieś 5 minut.
Ale z drugiej strony myślę, że dość już squashy na dziś, zatem dali dobre starcie i na poziom taki, który można oczekiwać od tygodniówki, zatem było w porządku. A w porządku był też kolejny pojedynek, który zresztą był już main eventem tego epizodu, czyli Athena kontra Miyu Yamashita o pas ROH Women's World Champion. Przypomnijmy tylko, że Athena w tym roku 5 zwycięstw w ringu ROH, tylko w tym 2023 roku. Miyu, no na razie jedna walka na koncie, a było to tydzień temu w wygranym pojedynku z Shazą McKenzie. Main event, który pokazał, że nieprzypadkowo został umiejscowiony w tej części programu. Panie toczyły bardzo wyrównany i przyzwoity, powiedzmy to śmiało, przyzwoity bój. A i do tego doszła również potyczka poza ringiem, mianowicie przy Titantronie, co uważam za dobre rozwiązanie, bo dość często w obecnym programie ROH oglądamy Athenę i takie urozmaicenie uważam no, jak najbardziej na plus. Athena po założeniu crossface odniosła zwycięstwo i co warto dodać, Miyu nie poddała się, tylko, jak to można ująć, odleciała, w związku z czym sędzia musiał przerwać walkę, tak więc formalnie Athena broni pas po referee stoppage. No ale historia Miyu jest na razie dość biedna, bo to dopiero druga walka w ROH, a i w AEW też raptem dwa pojedynki, co więcej oba przegrane, więc myślę, że nikt nie czuł tutaj ewentualnego title change'u, ale pod względem czysto ringowym było dobrze. Czyli tak, dobrze się zaczęło, tak, po kolei, dobrze się zaczęło, potem jedziemy ze squashami, tudzież ewentualnie z takimi ok pojedynkami i zwieńczyliśmy to fajnym pojedynkiem o pas kobiet. To jest już szósty epizod tej tygodniówki i no mam wrażenie, że to był najsłabszy z dotychczasowych. Dlaczego? Chyba z jednego powodu, a może przede wszystkim dlatego, że nie prowadzi nas ten epizod w przód. Poprzednie epizody, no tak mniej lub bardziej kierowały nas w stronę Super Card of Honor. Super Card of Honor się skończyło, a dalej, no właśnie, co dalej? No, tutaj, na ten moment oczywiście tak trochę to stanęło. Walki się odbyły, były one jedne lepsze, drugie gorsze, ale nie wiem, czy jest tutaj coś, co może nam zapaść w pamięć na troszeczkę dłużej niż 5 minut. No tak, Athena zaliczyła punkty dla siebie jako mistrzyni, tak samo ROH Pure Champion Katsuyori Shibata. No i tyle. No, mógłbym jeszcze powiedzieć tam o rywalizacji teoretycznie wciąż się toczącej pomiędzy The Kingdom i Top Flight, ale myślę, że to by było troszeczkę naciągane, bo Dante Martin wypadł z akcji to prawdopodobnie na dość długo, więc trudno powiedzieć, czy to jeszcze jakoś pociągnąć. Epizod się odbył. Kropka. Tak to można najkrócej podsumować i mam nadzieję, że w najbliższej przyszłości będzie szerszy Szerszy rozwój odnośnie tego, co ma być przed nami, aby te tygodniówki nie stały się takim zwykłym show dla samego pokazania się. No to do roboty, panie Tony Khan, szanowny panie Tony Khan. Spraw, byśmy radośnie zawołali: oglądajcie Ring of Honor!